No dobrze, wszyscy są w takim razie. Szanowni Państwo, szanowni Panowie, Panowie Pułkownicy, witam serdecznie Państwa na posiedzeniu Powiatowego Sztabu Zarządzania Kryzysowego. Przed Państwem, zgodnie z naszymi, z moją propozycją, znajduje się porządek dzisiejszych obrad i tutaj clue sprawy sprowadza się do informacji w poszczególnych kolejnościach referowania sytuacji aktualnej i w kolejności mamy burmistrza Nowego Dworu, przedstawi-, ewentualnie przedstawiciela, analogiczny sposób Czosnów, Leoncin i Pomiechówek. Żeby nie przedłużać bez zbędnych formalności ceregieli, bardzo bym prosił o przejście do, do realizacji planu wytyczonego i na początek bym poprosił pana Andrzeja o zreferowanie sytuacji, która miała miejsce na terenie miasta Nowy Dwór Mazowiecki. Bardzo proszę.
Więc, panie, panie starosto, szanowni Państwo, z chwilą zaobserwowania ponownego wzrostu wody y, zarówno w rzece Wiśle, jak i Narwi, y, Urząd Miejski rozpoczął przygotowania mające na celu zmniejszenie do minimum ujemnych skutków przejścia przez miasto drugiej fali y, powodziowej. I do chwili obecnej przywrócono bieżące monitorowanie wałów y, przeciwpowodziowych, przygotowano informacje, komunikaty dla mieszkańców miasta przedstawiające prognozowany rozwój sytuacji, sposób zachowania się w tej sytuacji i sposób zachowania się na wypadek ogłoszenia, na wypadek potrzeby ogłoszenia ewakuacji z rejonów bezpośrednio zagrożonych. Przywrócono <clears throat> informowanie co dwie godziny mieszkańców miasta o poziomie wody w internecie, na stronie Urzędu Miasta. Zrealizowane prace zabezpieczające w dniu wczorajszym posesję przy ulicy Mieszka Pierwszego. Wystąpiono do dyrektora Wydziału Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego o wypożyczenie osuszaczy, ponieważ po przejściu tej drugiej fali już było widać po, po tej pierwszej, że tak powiem, takie warunki dla rozwoju grzybów pleśni, a więc zarówno w obiektach użyteczności publicznej, głównie w przedszkolach, szkołach, jak również przy, w prywatnych budynkach trzeba będzie podjąć jakieś takie no, wspomaganie, powiedzmy, właścicieli w tym zakresie. I y, przedsięwzięcia planowane w najbliższym okresie. Y, zintensyfikowanie monitoringu wałów, a więc w tej chwili już te, te, te Patrole będą zarówno prowadzone przez Straż Miejską na jednym wale, jak i na drugim na bieżąco. Zwiększenie, przepraszam, zawieszenie z dniem jutrzejszym, czyli od ósmego czerwca <clears throat> na osiedlu młodych funkcjonowania placówek oświatowych, ewentualne wstrzymanie ruchu na obwodnicy. A tutaj ta decyzja, nie wiem, być może zapadnie właśnie dzisiaj.
Przedyskutujemy ją, tak jest.
Ewentualne <clears throat> i bieżące reagowanie na pojawiające się zagrożenia. Tutaj chciałbym jeszcze <clears throat> powiedzieć, że jak gdyby na podkreślenie zasługuje dobra współpraca wszystkich jednostek organizacyjnych powiatu z jednostkami samorządu terytorialnego w czasie tej przejścia tej pierwszej fali. Myślę, że, że jeśli no, to współdziałanie będzie takie, to z najmniejszymi jak gdyby skutkami jakimiś ujemnymi tą drugą falę też prze, przetrwamy wspólnie. To tyle, jeśli chodzi o jakieś takie szczególne potrzeby, to w tej chwili nie potrzeba.
Dziękuję bardzo, szanowni Państwo. Ja mam taką propozycję, żeby po przedstawionych tutaj informacjach, jeżeli się nasuwają w ich trakcie Państwo jakieś pytania, to sobie proszę o notowanie, bo wtedy po tym wszystkim się ustosunkujemy do pytań, które niewątpliwie będą tutaj zadawane. Dziękuję bardzo. W kolejności poproszę przedstawiciela gminy Czosnów.
Panie Starosto, Szanowni Państwo, e, przystąpiliśmy zgodnie z wytycznymi Pana Starosty do realizacji tych celów przygotowawczych i tu e, jeszcze na wstępie przed e, zreferowaniem tych punktów chciałbym tutaj zgłosić taki wniosek formalny do Pana Starosty, aby spowodował, żeby przystąpić do wykaszenia wałów, żeby jednostki odpowiedzialne za to przystąpiły, ponieważ to monitorowanie jest bardzo utrudnione w tej dużej trawie. Nie ma możliwości tak naprawdę wykrycia tych niebezpiecznych zjawisk, które powstają i które, których wykryliśmy bardzo dużo, natomiast pewnie część została niezabezpieczona na dzień dzisiejszy i są to olbrzymie niebezpieczeństwa.
Niebezpiecznych zjawisk.
Mianowicie, jeśli chodzi o punkt pierwszy, to w dniu wczorajszym wykorzystane były dobre warunki i zostały wały zmonitorowane. Wykryliśmy dwadzieścia siedem nor po lisach i po bobrach. Natomiast podejrzewam, że pewnie ze dwadzieścia nie wykryliśmy, ponieważ tak jest zarośnięty wał, że nie ma takiej możliwości. Jeśli chodzi o... Zostały one oczywiście zabezpieczone, zasypane workami, założone z piaskiem i są na tą chwilę zabezpieczone. Jeśli chodzi o punkt następny, jakie tam są bolączki i jakie największe zagrożenia, to odcinek od oczyszczalni ścieków w Czosnowie w górę rzeki, to jest w kierunku Warszawy, około dwóch kilometrów, jest najbardziej zagrożony w naszym, na naszym terenie, jak również odcinek miejscowości Pieńków, jest to około jednego kilometra w kierunku Łomianek, czyli do granicy z Łomiankami.
Przepraszam, te ważne historie bardzo proszę podkreślić w protokole, żeby to było jasne i wytłuszczone. Proszę bardzo.
Yy.
Założyliśmy, że jeśli chodzi o zabezpieczenie, będziemy prowadzić działania tak jak przy poprzedniej akcji, według przyjętej organizacji pracy. W dniu dzisiejszym trwa przygotowanie Ochotniczej Straży Pożarnej do, do czekającej nas akcji. Wykonano, wykonana jest konserwacja i przegląd sprzętu. Dysponujemy na dzień dzisiejszy pięcioma tysiącami worków z piaskiem, trzema tysiącami worków pustych, oczywiście piasek mamy też przygotowywany w tej chwili i siedemdziesiąt pięć metrów bieżących folii. Sztab kryzysowy w Urzędzie Gminy, pokój numer dwadzieścia, pracuje w systemie trzyzmianowym dwadzieścia cztery godziny na dobę. Potrzeby, jakie występują u nas. Wyłączenie z dyżurów Państwowej Straży Pożarnej bez obowiązku odpracowywania godzin pana Marka Ocipki, który no, jest nam niezbędny do prowadzenia akcji i, i zarządzania całym, całym naszym, naszymi jednostkami straży. Wyłączenie z dyżurów systemu krajowego Gminnej Ochotniczej Straży Pożarnej i na czas akcji podporządkowanie do wójta dyspozycji. I ponawiamy potrzebę w sytuacji krytycznej użycia wojska w ilości dwudziestu żołnierzy plus dwóch pływających jednostek. To wszystko, co możemy na tą chwilę przekazać i oczekiwać od Państwa. Nie wiem, przekazać już przekazane.
Tak, tak.
Dziękuję bardzo.
No dobrze, bardzo proszę w takim razie gminę Leoncin.